A, zeszedł mi z kadru moja ręka. Ej, Patty, wstawisz to potem na Facebooka? Znaczy na YouTube'a?
No.
<laughs> Moja ręka. O, siemanko, zeszliście mi z kadru, no.
Ja.
A tej drugiej Patrycji nie ma. No i fajnie.
Heja.
Nie ma jej tu.
Mo- nie, czekaj, czekaj, chciałam coś powiedzieć. Słuchajcie, może mnie znacie z kanału, a tej Patrycji nie znacie, bo...
Co za pan? Hejo, Patrycja, zapal się, no, chodź.
Patrycji drugiej nie znacie, bo nie ma kanału na YouTubie.
Ale będę miała z nią. Ty jaki ty masz kanał?
Patrycja Pruszyńska.
Ej, napisz Patrycja Pruszyńska i... Zapal to światło. No i Patrycja Bitnar przez jedno T.
Na, naprawdę to będzie mój kanał.
Zapal to światło. No.
Zapraszamy was.
No.
Ale gaz, gaz nie ma światła, więc Patrycja będzie ze mną występowała.
Patrycja, zapal to światło. Dobra, już.
Będziemy razem w kanale.
No.
Więc subskrybujcie mój kanał.
Zapal to światło, no.
Mam trzech subskrybentów. Naprawdę.
Ale to jeszcze nie koniec. Zapal to światło.
Elo, elo, elo.
A to jeszcze nie koniec. Raz oglądam Milionerów i jedna taka dziewczyna wygra... Pół, y... <laughs> Patty, ruszaj się ciągle. Oglądam Milionerów i taka jedna kobieta chyba wygrać, wygrała ćwierć miliona złota albo ileś tam. Taki jeden chłopiec się cieszył. I ten Hubert Urbański powiedział... <laughs> Ten Hubert Urbański <laughs> powiedział, a twoja mama wygra tam ileś, ale wiesz, że to jeszcze nie koniec.
Elo!
No dobra.
Elo, elo, elo! Ja wariuję, ja wariuję!